Jak to z mojego powodu?
Jak dramatyczna prawda wyjdzie na jaw?
W związku z tym, co zaszło, wzywam policję.
Niedawno Zuzia przyniosła do domu wszy. Byłam przerażona. Przypadków wszawicy jest teraz bardzo dużo. Dowiedziałam się o szamponie leczniczym Sora Forte. W Polsce jest tylko jeden lek na wszawicę w tak wygodnej postaci. Umyłam Zuzi głowę jak zwykłym szamponem i problem łatwo się rozwiązał.
Sora Forte. Ekspresowy lek na wszawicę.
A na wszelki wypadek zastosowaliśmy profilaktycznie Sorę Forte u całej rodziny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz w Agacie do 30 rat 0% albo 50 zł rabatu od razu za każde wydane 500 na wszystkie produkty. Albo wow! Kupując materace z kolekcji Natura lub szafy modułowe Adbox otrzymasz zwrot VAT na kartę podarunkową. Zyskaj do 2000 zł.
Za każdym wspaniałym chipsem Lay's kryje się wspaniały ziemniak i szansa na wygraną. 1000 złotych codziennie i 100 tysięcy złotych w finale. Szczegóły na platformie Joy.
Wskakuj w lato!
Odkryj nieodkryte.
Baw się na całego!
Smakuj lato w pełni.
Z dala od pracy. Z dala od zgiełku. Z dala od ograniczeń. Ciesz się połączeniem kontrastów. Sprawdź aplikację, odkryj fuzję smaków i wygrywaj nagrody z Fuze Tea.
Każdego dnia chcę czuć się pewnie, odkrywając siebie, szukając swojego rytmu, wybierając to, co daje mi radość i komfort. Na co dzień stawiam na bawełniane wkładki Bella Panty Intima Plus z prebiotykiem zwiększającym naturalną odporność skóry. Bella Panty Intima Plus. Codziennie naturalnie pewna.
Na atak migreny sprawdzonym rozwiązaniem są silne leki z grupy tryptanów. Do tej pory dostępne na receptę, ale teraz jest Dezamigren. Tryptan dostępny bez recepty. Dezamigren leczy bóle głowy związane z ostrymi napadami migreny już po 30 minutach. Dodatkowo Dezamigren zwalcza nudności, nadwrażliwość na światło i dźwięk.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dezamigren. Bez migreny, bez recepty.
Czy wiesz, że z Alpro możesz jeść zdrowo i pysznie? Tak zdrowo i tak pysznie. Alpro. Roślinnie, zawsze pysznie. Teraz Alpro w stylu skyr, w mniejszym opakowaniu. Spróbuj!
No dobra, a co powiecie na małą zamianę? Dobra, czemu nie? <laughs> Chodzi o taki niezobowiązujący raz z Tomkiem, czy... Miałam na myśli zamianę drużyn. Tak dla zabawy.
Nie podoba mi się ta gra.
W krainie kwitnącej wiśni tańczą smaki i drżą zmysły. Sushi, ramen czy edamame strąki. Przyjdź po nie do swojej Biedronki.
Przyjdź do Biedronki na Festiwal Kuchni Azjatyckiej. Przygotuj zdumiewającą, orientalną ucztę z produktami Asia Flavors dostępnymi tylko w Biedronce. Orientalne azjatyckie smaki to dobry powód, by iść do Biedronki.
Max to najgorętsze premiery. Najlepsze polskie seriale. Ulubiona rozrywka. Max, tu jest co oglądać.
A w mBanku technologia ułatwia otwieranie. Wejdź w aplikację, zrób zdjęcie dowodu, potem sobie. Konto już otwarte. Zyskujesz do 550 zł i oszczędzasz nawet na 7,5%. mBank. Technologia do usług.
Hej! Na rowerach w taką pogodę?
Dla nas nie ma złej pogody. Jest tylko dobra odporność, bo wszyscy bierzemy Iskial.
Iskial Immunomax to wysokie porcje cennego oleju z wątroby rekina i witaminy D3. Iskial buduje odporność od wewnątrz.
Say my name. 6 września.
Say Beetlejuice.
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 Who's Beetlejuice? You're a figment of my imagination.
Is this a figment of your imagination?
Beetlejuice, Beetlejuice w kinach.
W poprzedniej części.